I proszę Państwa, witam bardzo serdecznie w tak piękny wieczorek, a wygląda to jak poranek.
Jest lód?
I tu jest yy, świderski karczek, a tu jest boczek, pawłowski boczek. No i zaczynamy to węgorzyć, że tak powiem. Czy tam smażyć. I tu jeszcze pierożki dla żony ogarniamy.
No dawaj szklankę w takim razie.
No i tak sobie węgorzymy. Nie, te przyprawy, kurde, Blaszka, Rafałek, to ogarnęłeś.
Tak? A chyba są tańsze, mi się wydaje.
Elegancko.
Wiesz co, są tańsze, ale na przykład ja mam... Nie, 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 ja nie, nie.
Pawłowski boczek, świderski karczek. <laughs>
Jak jajeczko
Słuchajcie, idziemy kurtka na wacie, bo są organizowane różne konkursy, zabawy, gry i tak dalej. Idziecie czy nie?
Wracamy z jajeczkiem ciągle na łyżeczce.
Co?
Gotowi jesteście?
Paweł?
Tutaj jest pani szefowa, jest pani na imię?
Trudno. Będę musiał ogarnąć to za was wszystkich.
I co robimy?
Tylko,
Ja myślę, że staniesz na wysokości zadania.
tylko napiję się oranżady.
Tak.
Raz, dwa, trzy.
Ale nie wypij se wszystkiego, o Boże!
Zbieramy jajeczko, zbieramy jajeczko. Idziemy dalej, tak. Nie szkodzi, jajeczko się rozbija często. Zbieramy jajeczko i idziemy dalej. Sprawna koordynacja. To jest bardzo fajna zabawa. Dla małych i dla dużych oczywiście. Zbieramy, zbieramy, zbieramy.
Wąskie przejścia.
Ej, gdzie te są te, ee, te mietły?
A my nic nie wiemy, bo my nie, nie od was.
Co? Ja nie mówię, że wy jesteś tam mietły. Tylko mówię, gdzie konkurs mieteł jest.
A ja nie wiem, trzeba zapytać tutaj. Siedzą, dopiero gadali o tych mietłach.
Gdzie?
Tutaj państwo.
Ej, mordy! Ej, gdzie ten konkurs, gdzie ten konkurs tych mieteł jest? A, to ty jesteś tu.
Tutaj tak można, słucham.
Nie, nie można. Gdzie ten konkurs tych mieteł jest?
Tam gdzieś, nie wiem.
Tam czy tam? Tam?
Tam jest na kon- tam koło piaskownicy, koło basenu prawdopodobnie.
Dobrze, dziękuję. No i słuchajcie, elektrycznym rowerem to się tak jedzie, że pedałuje się dwa razy, a jedzie, ten rower jedzie sześć razy. <laughs> Czyli pyk, raz, dwa, pyk, no, raz. A, bo no tutaj to piasek jest, ale tu raz, dwa, raz, dwa. Delikatnie. O. Sami zobaczcie na licznik. Raz, dwa. Tu jest jakiś konkurs świadectw.
osiemnaście na razie.
No a tu, a
Będzie wiadomo, że ta miotła jest z klubu tego i tego.
Żadnej? I śpiewać też nie będzie trzeba.
Będzie za chwilę coś trzeba robić, ale nie śpiewać i nie mówić, no.
Naprawdę?
Tylko się bardzo wysilić.
O matko, ale fizycznie?
Nie polecieć jeszcze będzie trzeba.
Fizycznie?
Kogo to miotła? <laughs> Slenka! Hej!
Zrób pieczątkę na szesnastce.
Proszę trzymać numerki na jutro na zakończenie.
A, to będzie dopiero na jutro.
Pieczonka.
Jutro będzie...
Co?
Kogo to miotła?
Jezu, jest piękna, to jest pani młoda, miotła jest piękna, pani młoda, rewelacja jest. Ale ja uważam, że wygra ta, o ta.
To jest taka miotła.
Turbo miotła zasilana po, polskim chrustem. Ta wygra, ta wygra. Zobacz, co za miotła. No.
Turbo miotła.
A nasza jest tam, ale jest, jest uboga. Yy, nasze są ubogie miotły, no ale my nie mieliśmy pieniędzy.
<laughs>
I można nas dyskwalifikować, bo my nie mamy pieniędzy.
Kurwa.
Tak wiecie, że ty wygrywasz każde konkursy. Ja już się zapamiętam. Jej no, wygrywasz wszystkie.
Tak.
A ty to nie podpuszczaj, bo jesteś z jej drużyny.
Ty, ale...
Ja po, po koszulkach poznałam.
Która miotła wygra? Ta?
No wiadomo, że jej.
Czy ta?
Ja myślę, że jedynka.
<laughs>
Ta, naj, ta najlepsza,
Czy ta?
Ta najlepsza.
nie?
Nie, ta.
Nie, ona ma cztery turbomiotły.
Kurczę, ale tam są dwie miotły.
Miotła, miotła, ty wygrasz.
Piękne no. Są te miotły.
Jak byś ty się położyłaś tutaj?
Ja nie jestem miotła, tylko jestem mietła.
Mietła.
Ja jestem mietła. A ty nie jesteś ze mną, bo nie wiesz, ile lat jesteśmy ze sobą.
No. Ty, ale tu jakiś czasowstrzymywacz tutaj jest zamontowany.
Nie, to jest jego zdanie.
Ty, tu jest zamontowany czasowstrzymywacz.
Tak. Fajna.
<laughs>
Mamy, mam numer.
Ale skąd macie takie ładne szklanki z Volkswagena?
Ale coś tu spróbuj, to jest w tych szklankach. Nie ma to jest zwyciężczyni, tylko małpia.
Turbo miotła.
Dali nam. Nali nam
Jest taka miotła. A, tu jest jeszcze miotła. Jakiegoś. To jest miotła. Co to za znak? Hmm. Zestaw turbomioteł. To chyba ta wygra. Tu też jest taka miotła. Taka miotła. Taka. O. Tu w komplecie z butami miotła. O, i tu czarownica największa. <laughs>
Z uroczyska.
To jest czarownica z uroczyska.
Wyłącz.
Nie wyłączyła. No nie, bo patrz. Pyk. Ale... Ty, ale ta miotła to jest turbo miotła, co?
Jeszcze wasz?
Tak? Pani młoda.
Ona jest ważka czy naszka? Miotła! Wychodzimy.
Ona nie mietła, tylko kierowca mietły.
Ona Ksymenka do mnie, Ksymenka powiedziałeś?
No.
Kłamiesz.
Zobaczcie, ten z kombi gościu siedzi.
Z kombi?
Kombi? Ty kombi?
O, łódzki klub!
Jest cztery. Skuś baba na dziada, skuś baba na dziada.
Podrzutem! Skuś baba! Skuś baba!
Skuś baba na dziada, skuś baba na dziada.
Ej! Słuchajcie, z Łodzi to z Łodzi! Jak się zjednoczyli. Się nie zmieścił w torze.
Przesuń się! Kaziu, daj spokój. Jest.
Przynajmniej w torze.
Nie, ten to w sąsiada wali, no ba.
Trzeba mieć yy, ten. Trzeba być trzeźwym?
Ty czy ja?
Daj jej rzucić!
Rzut, rzucam w ciebie.
Ale strzela, a czyli nagrywaj. W sensie.
Dopiero, dopiero przyszedłem.
Dobra tam. Tak. Ważne, ważne były chęć.
Zabawa.
dwadzieścia jeden.
Ona ma taką metodę jak ja.
Tak, oszczepem.
Ciekawe.
Można już. Miotła numer dwa.
Dwa.
Kaziu, ty masz, na, masz widziałem w miotle silniki NASA.
Nie zagadaj.
Ale badaliśmy się na te substancje dopingujące? Ja bym tu pana zbadał.
Trzeba to zbadać.
Nie? To pijemy.
To jest izotonik.
Nie wiem.
Ty tylko uważaj na kampery.
Brawo!
sześć centymetrów.
Widać, że po rozwodzie.
Dawid, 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 Dawid!
Dawid Kalas!
Dawaj, wygrywamy!
Coś czuję, że oberwę. Jesteś cały?
Silnik. To ty kartkę trzymaj, bo jakby to nie jestem.
Pomyłka, proszę pana. Zobacz, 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 zobacz. Czego pan szuka?
Ale, ale co pan tu chciał?
Kawówki szuka.
Tu nie ma kawówki. No, okropny jest. Jak można nie, w ogóle nie pamiętać, ile się jest ze sobą?
A przecież wiesz, pewnie, w prezencie. No ja
Weź. Ja. Co? Dobra, cicho, idzie tutaj. Jakby to, to jesteśmy ze sobą. No.
Ty to masz szczęście do kobiet.
Wiem, wiem!
Co ty robisz? Co ty robisz?
Słuchaj, ja ale autentycznie byliśmy na imprezie i wiesz, tańczę, no nie, i facet podchodzi, nie, dziewczyna podchodzi, mówi odbijany do tego, co z którym tańczę. On taki zadowolony, bo taka młoda laska, nie? Ona, ale nie mówiłam do ciebie. Wiesz, można, można. Nie wiem. Absolutnie.
Kartkę zostawiacie na jutro.
Idziemy do domu.
Portrerówkę mam.
Bo jeszcze się naradzają.
Trudno, co zrobisz?
Wziąłeś? Wzięłaś?
Wzięłam. Idziemy?
Co?
Do widzenia.
Jeszcze wróćcie na ognisko później.
A jeszcze
Paliwo jest, paliwo jest.
Jeszcze jest ognisko, wracamy.
Może iść pan?
Panowie, wracamy tu. I to nie są obietnice, tylko my straszymy. To nie są obietnice, tylko my o, straszymy.
Słuchajcie, siedzieliśmy od rana, od rana do nocy, od nocy do rana. Nie, tu, tu nasze kolegi siedziały.
Tu masz. To będziesz jadł dzisiaj.
Zobacz. <laughs> Takie tematy tutaj są do złowienia.
Tak. No, czy chcesz, czy nie? Takie są tematy. To są tak zwane leszczochy.
Zapraszamy tutaj bardzo serdecznie. Leszcz, leszczochy.
Leszczochy. To są leszczochy.
No i ta pani łowi, ten pan siedzi i czeka.
Tak. A ja tylko noszę, ja tylko noszę.
<laughs>
Ja noszę wędki temu wędkarzowi.
Także przygotuj.
Piąteczka.
Piąteczka.
Łukaszku, przygotuj kocioła. <laughs> Przygotuj kocioła, bo ja, taki pan tam zrobi to tak, że mają smakować.
Doprawi, że mają smakować. I nic nas nie interesuje, mają smakować.
Ma tam jakoś ponacinać i tak dalej. Mają smakować. Także idę się tym zajmę i przygotuj się dzisiaj, że jesz rybę.
Wierzgają się jak młode węgorze. Dobra, czekamy na was. Bye, bye.
Dostajecie rybkę na
Siema, niedziela dzisiaj, dzień wyjazdu, słuchajcie. Odzywam się do was z rana, bo chciałabym wam pokazać rano, jak kemping śpi. To się szybko Łukaszek jeszcze śpi tutaj. No. Ja już wyszykowana i lecę, słuchajcie, na dwór pokazać wam, jak wygląda kemping z rana, bo jest godzina siódma. Powiem wam dokładnie, która. Nie no, siódma dwadzieścia cztery, no ale jeszcze ludzie śpią. Także lecę. Uuu, jaki bałagan. Ojej. Wczoraj mieliśmy imprezę pożegnalną. Dlatego taki mamy bałagan. Ale wiecie co, jest siódma dwadzieścia cztery. Zobaczcie. Jest tak gorąco. Pokażę wam basen. O. O. Zobaczcie. Duży ten basen. Wezmę was wyżej trochę, żebyście zobaczyli. No nie wiem, jak to się, coś mi się tutaj zaplątało. Zobaczcie. Jaki jest Borków piękny. Widzicie? Pokażę wam, gdzie Justyna jeszcze śpi. W namiocie. O, te solary podgrzewają wodę w basenie. Tu jest Justynki namiot. I pewnie jeszcze śpi. Zaraz zobaczymy. No, nie ma. Buty stoją, to pewnie jeszcze śpi. Także nieźle, nie? Już jest gorąco, słuchajcie. Jest pół do ósmej, a jest gorąco, bo to ma być dzisiaj żar. Więc idę. Kawkę sobie zrobię, bo wszyscy jeszcze śpią. A ja sobie kawkę zrobię. Może pójdę Justynkę obudzić, żeby się ze mną kawki napiła.
No, robimy kawę, nie. Obudziłam Justynkę i robimy kaweczkę w jej urządzeniu. Łukanie chyba też wstał. Wstałeś, Łukaniu?
No. Skąd tyle tu tych flaszek się wzięło?
No przyniosłam ja, bo to wczoraj wygraliśmy, słuchajcie. Znaczy, takie nagrody pocieszenia były. Sabat, sabat, porterówka
Bez sensu to włączyłaś, bo to nie, nie, nie.
i kawówka z naszych konkursów. No i kubeczki na kawunie. Ja wiem, że to bez sensu włączyłam, ale żebyś ty to pojechał na rowerze, słuchajcie, tu jest taki kiepski zasięg, że Łukasz wczoraj musiał jechać na rowerze aż tam na tamę. O, dzisiaj może was weźmie, jak będziesz jechał na rowerze. Co?
Tyle ludzi na rower.
Jesteśmy wszyscy opaleni, dzisiaj ma być podobno straszny żar, ale w ogóle pogoda była po prostu jak w Afryce, nie?
No.
To co, dasz ich radę?
Dzisiaj będzie jak.
Dasz radę ich zabrać? Nie wiem, czy ich ustawiać z tobą, czy nie?
Zobaczymy. Kubki dwa czy trzy?
No trzy, no, ty nie pijesz?
Nie, no dwa.
Justynka, ja i ty, reszta śpi.
Bo nie, bo dwa, bo nie.
Trochę ogarnęłam tutaj, zobaczcie. Trochę inaczej wygląda niż rano, jak wstałam.
Mm.
No.
Dałem dwa, bo nie wiedziałem, czy ty pijesz.
Łukaszek, nie bierz mnie, bo jestem spalona. Śmierdzi przecież.
Z kwarkiem.
Skwarkiem śmierdzi. <laughs>
Cześć, witam was. Dzień dobry. Żeby wrzucić film, to muszę odjechać kawałek, bo tutaj nie ma zasięg zasięgu nie ma. Zaraz wam pokażę, tu jest taka furteczka. O, taka furteczka. I tu wychodzimy na zewnątrz, i tu wychodzimy na zewnątrz kempingu. Także w plecaku mam yy, komputer. Słuchajcie, zasięg L T E. Ja strasznie nie mam siły dzisiaj, okropnie po wczorajszym bieganiu. No muszę tam naprzeciwko muszę podjechać, tam gdzie te barierki są. Tam gdzie tutaj pan wędkarz se siedzi, to tam. Po drugiej stronie jeziora. Także tam jest zasięg. No tam ktoś na łódeczce pływa. Na pontonie? Nie, na słupie chyba to. Także yy, muszę tam przejechać, żeby wrzucić. Bo tutaj słaby internecik. No tu zerknijcie sobie, jak to jeszcze jest ta strona tego kampingu. I lecimy tam. Tutaj się jedzie fajną taką leśną dróżką.
No i tutaj, słuchajcie, wybrałem miejscówę. Znaczy wybrałem. Zasięg nas wybrał, bo tu jest L T. Także rozpakowujemy się i wrzucamy filmik. Zobaczcie, jak tu ładnie. No. L T. Ale jedna kreska, wczoraj były trzy. To nie wiem dlaczego. No i co, film się robi. A ja tutaj podziwiam widoki i piję witaminki.
No i słuchajcie, zbieramy się. Już bardzo dużo osób podjechało. Pomału se sprzątamy. Justynka se namiot ładuje, nie? A ja za, oczywiście biorę się za umycie tego grilla. A Łukaszek za tego grilla, a ja za tego. Jest takie kurna gorąco, że się nie da wytrzymać. Wiecie, która jest godzina?
Ja to nie wiem, czy to dobry pomysł, że, że to teraz to składa.
czternasta trzydzieści. Zobaczymy. O, rosołek dzisiaj jedliśmy. Zobaczcie. Już tylko tyle zostało rosołku. Także pomału się będziemy zbierać. No ale to, co w cieniu, to można już w obłąkaniu składać.
Gdzie, gdzie jest cień?
Tu. No ja gary umyłam, ten, ten umyję też w cieniu i można by było się składać, słuchajcie. O Jezu, tragedia dzisiaj pogoda, jest gorąco strasznie. No, nareszcie spakowani. O, Justynka, o, zobaczcie. O, akurat płot tam zasłonił. Pokazałabym wam, jak Justynka już wyjeżdża za nami. Pomogliśmy jej się spakować. My spakowani, jedziemy wykończeni, prawda?
Mm, ja nie.
Ty nie?
No.
O, a ja jestem wykończona. Powiem wam, że jakoś tak łatwiej zimą się wyjeżdża, na pewno nie w taki upał. Ile jest stopni na dworzu? trzydzieści dwa stopnie, więc chyba straszne to jest.
Także teraz pomalutku, pomalutku do domku. Także trzymajcie się. Do następnego. Nara.